Bez pomyślunku. Jesteście gotowi na pierwszą porażkę? Cholerka. O masakra. Prowizorka to moje drugie imię. Już widzę, że mi się nie podoba. Trochę mi się już nie chce. Cześć, ja jestem Sandra i witajcie na kanale Make Me Up S B. Co my dzisiaj robimy? Nie wiem, czy Wy jesteście świadomi i gotowi. To będzie jedna z mocniejszych charakteryzacji. Dwie ludzkie twarze. I zarazem ostatnia halloweenowa charakteryzacja. Żartuję. U mnie Halloween jest przez cały rok. To, że się kończy październik, nic nie oznacza. Dalej lecimy ze strasznymi charakteryzacjami. Ale wracając do dzisiejszego make-upu, długo zastanawiałam się nad tym, jak to ugryźć. Jak to po prostu zrobić, żeby mieć dwie takie same twarze na jednej głowie. Moje twarze, nie jakieś losowe twarze, tylko moje, dwie takie same. Powiem Wam, że robiłam kiedyś coś podobnego i było to wtedy połączenie zwykłej maski z moją twarzą. Takiej białej maski D I Y, na której można coś malować. To jest chyba koszt około dwóch, trzech złotych. No ale tak czy inaczej, pomalowałam wtedy taką maskę podkładem i przykleiłam na moją twarz i zaklepałam to wszystko lateksem. Ogólnie efekt nie był jakiś tragiczny. Jakby zamknąć jedno oko, to nawet znośnie to wyszło na zasoby, jakie wtedy posiadałam. Podsumowując, moi drodzy, udało mi się zrobić twarz. Udało się. Ale jaka to była droga? Pełna męczarni, bólu i wylanych łez. Żartuję, nie było tak źle. Były gorsze charakteryzacje. Stwierdziłam, że do tego użyję swojego odlewu twarzy. Więc odlew oblepiłam plasteliną, żeby uzyskać efekt takiego przejścia, żeby ten odlew był zrośnięty z podłożem, bo to musiała być twarz, która by wychodziła ze skóry. Tak jakby mi wyrosła tutaj z boku druga twarz. Rozumiecie? No i ten odlew z plasteliną zalałam silikonem, żeby otrzymać negatyw. Podobnie jak w przypadku charakteryzacji sępa. No i jak już miałam ten negatyw, to sobie myślę, wleję tam silikon i będzie po sprawie, będę mieć drugą twarz. Ale to nie było takie łatwe. To nie było takie łatwe. Mój rozsądek podpowiedział mi, że to będzie za ciężkie. Drugi mój pomysł był taki, że wleję tam silikon i włożę ten odlew. Wiecie, żeby uzyskać taką maskę. Również tak samo jak w przypadku sępa. Tylko wtedy analogicznie ta maska będzie idealnie dopasowana do mojej twarzy i będzie pusta w środku. A tego nie przewidziałam, że ona będzie pusta w środku. No i dlatego wyszło coś takiego. Zobaczcie, to jest puste w środku. Jak to miałoby mi się trzymać na twarzy? Jak ten nos tutaj, on może być nawet wklęsły, bo tu nie ma żadnego podparcia i żadnego stelaża. Już nie wspomnę o tym, że silikon był źle odmierzony i w ogóle mi się tam jakieś dziury porobiły. Lekkie to jest, ale bez żadnego pomyślunku. Bez pomyślunku. Jakbym sobie chciała to na twarz nałożyć, no to owszem, to jest idealnie dopasowane, proszę bardzo. No ja, no to totalny niewypał, totalny niewypał. Tutaj dziura jeszcze, o, paznokieć nawet wchodzi. Tutaj też dziura. To by nawet mi się nie wtopiło w skórę, bo to jest tak źle wykonane. To nawet ma za dużą średnicę.
Potrzebowałam czegoś mniejszego. Nie powiem, trochę mój entuzjazm opadł wtedy. Stwierdziłam, że porywam się po prostu z motyką na słońce i nie jest mi dane zrobienie tej charakteryzacji. No nie jest mi dane. Ale po czasie zmieniłam nastawienie. Wystarczyło, że wypiłam kawę i zjadłam coś słodkiego. Od razu miałam pozytywne myśli. Stwierdziłam, że dodam trochę mniej silikonu i jak ten silikon będzie gęstszy, to zacznę ruszać tą formą, żeby on się też delikatnie osadowił na ściankach. Osadowił? Ostał? Wiecie, o co chodzi. O tak musiałam ruszać tym negatywem, żeby ten silikon osiadł tutaj na ściankach. Nie cały, ale żeby trochę te ścianki były usztywnione tym silikonem i żeby ten silikon cały pozostał też w nosie. Więc jak on trochę zgęstniał, to było łatwiej. No i moi drodzy, udało się. Udało się, coś tam wyszło. I z tego byłam naprawdę zadowolona, ale trochę za dużo baldiza dodałam i ten materiał przez to jest za gruby i może być problem ze wtapianiem się w skórę. Więc zrobiłam drugi prostetyk. Nie wiem, co mi tutaj nie pasuje. A może najpierw tą twarz zrobiłam? Bo tutaj ten materiał też wyszedł taki gruby. No tak czy inaczej, coś mi nie pasowało. W tym mi coś nie pasowało i w tym mi coś nie pasowało. Ogólnie one są ładne, no ale coś mi tutaj nie grało. Nie wiem co. Ale jak to się mówi, do trzech razy sztuka albo do pięćdziesięciu. Ostatni idealny. Co prawda, coś mi tutaj do nosa wlazło. Jest tutaj brudne i jest taka grudka, więc to jest grudka w nosie, ale jak to zamaluję, mam nadzieję, że tego nie będzie widać. No ale tutaj ta grubość materiału jest już idealna. No i na pewno mniej waży. Piękna, piękna twarz. Jak żeby inaczej. Jeżeli myślicie, że to już koniec moich prostetyków, nie, nie, nie. Ja Was jeszcze zaskoczę. Zrobiłam mini twarze. To są pojedyncze mini twarze, a tutaj podwójne. Więc nie ma biedy, moi drodzy, nie ma biedy. Ogólnie chyba z prawej strony nałożę tą twarz, tak żeby ona nachodziła mi na oko. Nie wiem, co sądzicie? No jak mi już napiszecie, no to będzie za późno zapewne. Ja już podejmę decyzję. Zawsze jestem ciekawa Waszych opinii i czytam każde komentarze. Jak macie też jakieś pytania odnośnie produktów czy charakteryzacji, to zawsze Wam odpiszę, czy na Instagramie, czy na TikToku, czy tutaj w komentarzu. Więc śmiało, jeżeli macie jakieś pytania, no to piszcie. Postaram się pomóc z moją wiedzą na tyle, ile potrafię. Bo wiecie, ja nie jestem wyrocznią, ja sama tutaj się jeszcze uczę tego wszystkiego. Raz z lepszym skutkiem, raz z gorszym. No ale dobra, nie będę przedłużać. Zaczynamy. Oczywiście przed charakteryzacją musiałam pomalować cały prostetyk twarzy, bo był bez wyrazu. Tutaj użyłam farb alkoholowych, cieni i trochę tłustej farby. No i dzięki temu prostetyk twarzy nie był już tak płaski. Nowy dzień, nowa pozytywna energia, zero złych myśli i mam nadzieję zero niepowodzeń dzisiaj. Ja zawsze sobie rozplanowuję pracę na dwa dni, to znaczy nagrywanie, bo w jeden dzień bym się nie obrobiła. No to co, zaczynamy. Od czego możemy zacząć, jak nie od brwi? Standardowo blokujemy brwi na początek. Jedna brew będzie całkowicie zakryta przez prostetyk, a drugiej po prostu nie będzie. Blokuję oczywiście szkolnym klejem w sztyfcie Jak brwi wyschną, aplikuję puder transparentny. Do blokowania brwi dzisiaj używam tego pudru transparentnego z Bell, dlatego że miałam go akurat pod ręką. Ja mam milion pudrów transparentnych pozaczynanych. I później gdzieś je wsadzam, nie pamiętam gdzie, i otwieram kolejny. No i oczywiście kiedy puder nie jest mi potrzebny, to go znajduję w jakimś dziwnym właśnie miejscu. No ale najważniejsze, że się znajdują po czasie, tak? Pędzelkiem aplikuję puder transparentny, w zasadzie to bardziej tak stempluję. I druga brew. Strzepuję nadmiar. No i to już jest druga warstwa. Poczekam, aż wyschnie znowu i nałożę puder transparentny. Wcześniej oczywiście brwi odtłuściłam płynem micelarnym. Możecie też alkoholem, izopropanolem, jeżeli macie. Płyn jest oczywiście delikatniejszy i tak nie wysusza skóry jak alkohol. Najlepiej przed zablokowaniem brwi nic na nich nie mieć. Moi drodzy, żeby nie marnować czasu, przygotuję sobie od razu włosy pod łysinę, czyli związuję je w niskiego kucyka i włosy z kucyka zaplatam w warkocz. Na włosy nakładam Got to Be Glut. Najlepszy pod łysiny, pod peruki najlepszy. I wiecie co? Ostatnio zorientowałam się, że jest jeszcze mocniejsza wersja w takim czarnym opakowaniu. Smyru, smyru. Czasami też robię brwi na ten klej, bo jest nie do zdarcia. Co prawda on nie jest przeznaczony do brwi, ale nie oceniajmy. Chodzi mi oczywiście o brwi w zwykłym makijażu, nie do blokowania. Właśnie tym żelem czasami układam swoje zwykłe brwi w zwykłym makijażu dziennym. Naprawdę fajnie trzyma. Warkocz też przejeżdżam tym żelem, żeby te małe włoski tam nie odstawały. I kontynuuję blokowanie brwi. Chyba na trzech warstwach zakończymy, czyli wychodzi na to, że to będzie ostatnia. Wiecie, że po moim ostatnim makijażu nie mogłam doprać tych moich ciuchów roboczych? Ta moja jedna bluzka jest cała w wazelinie i wosku charakteryzatorskim. Jeżeli macie jakiś sposób na dopranie takich plam, no to dajcie mi znać. Brwi zrobione, lecimy z łysiną. Łysina z Kryolana. Słuchajcie, w ostatnich dwóch filmikach nie mieliśmy łysiny, więc czas to zmienić. Piękne jak zawsze. I robimy tak, że lewe ucho zostawiam, a prawe zakrywam. Zobaczycie czemu. Czy to jest rozsądna decyzja? Okaże się w czasie, tak? No, okaże się w czasie. Wykrajam łysinkę. Tu mi będzie lepiej jednak w lusterku patrzeć, niż na czuja robić. Dziura na ucho. Lewe? Lewe. Człowiek musi się czasami zastanowić przez chwilę, które to jest lewe, które to jest prawe. Z tej strony w ogóle cała lewa strona będzie zakryta jedną twarzą. Z prawej strony, tu gdzie jest ucho, będzie kolejna twarz. Pierwotnie miałam zrobić tylko jedną twarz z prawej strony, wtedy tutaj ta prawa strona byłaby zakryta, ale stwierdziłam, że zrobiłam tyle tych twarzy, no to nie zmarnuję ich, dodam do charakteryzacji jeszcze jedną. Może będzie bardziej efektownie, Może wyjdzie beznadziejnie. Zawsze to jakieś nowe doświadczenie. Słuchajcie, nie ma co się nastawiać, że wyjdzie, że będzie super. Najlepiej mieć neutralne podejście. Zawsze może coś się nie udać i trzeba mieć to z tyłu głowy. Nie należy się poddawać, moi drodzy. Nie należy. No ale jak już się poddacie, wiadomo jak to w życiu bywa, spróbujcie kolejnego dnia. Mi to zazwyczaj pomaga. Prosajdem teraz. Gdzie jest Prosajd? Gdzie jest Prosajd? Prosajdem teraz sobie namaluję linie, do których przyklei się ta łysinka. O mój Boże, jaki on jest usyfiony. Też się tutaj taki glut zrobił. Ja wiem, że ja cały czas to samo mówię, ale może Wam się coś utrwali. Może oglądają to też osoby, które nie oglądały moich wcześniejszych filmów. Klej nakładam patyczkiem kosmetycznym. Jak on stanie się bezbarwny, to znaczy, że można przyklejać łysinę. Wydaje mi się, że dzisiejsza charakteryzacja nie jest charakteryzacją czasochłonną pod względem zrobienia jej na twarzy, dlatego że jest to głównie przyklejenie elementów i ich pokolorowanie, że tak powiem. Najgorsza robota już została wykonana podczas robienia samych tych prostetyków. Najwięcej czasu to trwało. No i już gdzieniegdzie ten klej staje się bezbarwny, poczekam jeszcze chwilę i zacznę przyklejać łysinę. Jesteście gotowi na pierwszą porażkę? Ja chyba tak, ja urodziłam się gotowa na porażki. Cholerka. Tu jeszcze sobie podetnę. To, co mi zostało, obcinam. Wtapiam granice acetonem kosmetycznym. Ładnie się wtapiają. Po tej lewej stronie tego nawet nie będzie widać, bo będzie przyklejona tutaj twarz. Na uchu też mogę troszkę wtopić ten glacan. Łysina jest, nie było najgorzej. No i co, mam dwie twarze i będzie trzeba je przykleić. Brzydszą, która jest brzydsza. Obie tak samo wyglądają prawie, że. Brzydszą na tą stronę przykleję. Ładniejszą naprzód. Powiedzcie mi teraz, moi drodzy, czy to będzie się trzymać? O masakra. Podoba mi się. Najwyżej z tyłu taśmą podkleję. Tego nie będzie widać, ale może będzie się bardziej trzymać, wiecie? Może tak zrobię. Przygotuję sobie od razu szarą taśmę izolacyjną. Ale prowizorka. Prowizorka to moje drugie imię. Słuchajcie, jak coś działa, to znaczy, że nie jest głupie, tak? Co prawda, ja jeszcze nie wiem, czy to będzie działać, ale będzie to takie koło ratunkowe. Cały ten prostetyk twarzy najpierw posmaruję klejem z tej strony. I tutaj też będę smarować swoją głowę. Oczywiście robię to prosaidem, bo to jest mocny klej. Hydromastix mógłby nie utrzymać tego, no ale wiecie co? Czego klej nie utrzyma, to szara taśma izolacyjna przytrzyma. Słuchajcie, producenci szarej taśmy izolacyjnej, to mogłaby być wasza reklama. Chociaż czy szara taśma jest izolacyjna? No to trochę taki fuck up reklamowy bym powiedziała. Aż muszę to sprawdzić w internecie. No i co? Chwila prawdy. Co będzie, to będzie.
I co? <laughs> Śmiesznie to wygląda. Jak taki jeżyk. Acetonem wtapiam teraz granice prostetyku. Chwila prawdy, czy to się ładnie wtopi, no bo wiecie, łysina glacanowa zawsze ładnie się wtapia, bo ja jej nie robię. A prostetyki sama robię, dlatego zawsze do dupy się wtapiają. Nie no, nie jest źle. Na razie prowizorycznie wtopię sobie te granice, żeby po prostu pozbyć się nadmiaru tego materiału. Przykleję jeszcze ten prostetyk. Prostetyk maluję po zewnętrznej stronie klejem, a później będę malować twarz. Może na głowie też damy prostetyk, mam jeszcze takie główki pojedyncze. Przyklejamy. I kolejny przykleję gdzieś tutaj z przodu. To będzie dobra decyzja? No nie wiem. Już widzę, że mi się nie podoba. Bardziej do góry nogami. Jakoś coś tam znośnie wyszło. Dokończę sobie zakrywanie brwi i później pocieniuję tutaj te wszystkie głowy. No i delikatnie pędzelkiem rozprowadzam dookoła też tych przyklejonych prostetyków. Używam teraz tego sticku z N Y X-a. On ma fajną konsystencję do zakrywania brwi. Gąbeczką doklepuję. Słuchajcie, ja wiem, że to teraz nie wygląda. Będzie to wyglądać chyba. Czy ja Was kiedykolwiek oszukałam, że coś nie wygląda teraz, a później wygląda? Tak, bywało tak. Może w sumie ta charakteryzacja będzie dawała trochę vibe substancji? Wiecie, jak w tej scenie końcowej był taki potwór, miał chyba dwie głowy, dwie twarze. No to na pewno da podobny vibe. Znowu wtłaczam puder transparentny i teraz nakładam trochę inny kolor korektora, mniej żółty. Dodałam jedną główkę tutaj, bo za bardzo był duży spadek między czołem a głową. Ta główka idealnie się tutaj wpasowała. Dobra, moi drodzy, lecimy z cieniowaniem. Pomiędzy tutaj tymi granicami trochę takiego zielono-żółtego. Wszędzie dajemy, no bo te głowy wyrastają z mojej głowy. Trochę takiego różowego koloru by się przydało, ale takiego brudnego. Na każdą główkę, na przyklejoną twarz też dajemy, wszędzie. Wszędzie! Nie boimy się. Trochę mi się już nie chce. Oko byłoby mniej więcej na wysokości mojego oka. No, coś takiego byśmy zrobili, co? Co sądzimy? Smaruję ProSide'em teraz moją twarz. Prostetyk też już posmarowałam. No i standardowo, mówiłam już to wiele razy, jak klej staje się bezbarwny, to wtedy można przyklejać prostetyk. Po tej stronie nic nie widzę, nie wiem nawet, czy się przykleiło. Trochę się chyba zniekształciło, co? Nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. Czy to się przykleiło? Trudno, już, już nic nie zmienię. Poobcinam ten nadmiar. Kurde, znowu ledwo widzę. Co mnie pokusiło, żeby oczy zakrywać? Wtopię sobie granice tu, gdzie mogę i tu, gdzie mniej więcej widzę. Lecimy z podkładem, ale to nie...
Muszę mieć mocniejszy. Tu nie wiem kompletnie, co się dzieje, mam ograniczone pole widzenia. Tutaj już lepiej widzę. Doklepuję gąbeczką. Lecimy z cieniowaniem. Trochę zielonego. A tu coś się odkleja. Wszędzie malujemy. Tak samo jak wtedy malowaliśmy, tak samo teraz malujemy. Trochę większym pędzlem, delikatnie na różowo. Spróbuję zrobić plamę starczy znowu z tym psikaczem. I co? Nie widzę nic. <gasps> Kurde! Powtórka. Powtórka z rozrywki ostatniej, wiecie? Stwierdziłam jeszcze, że całość pomaluję wazeliną, żeby ta skóra się tak błyszczała i była taka obrzydliwa. Słuchajcie, jestem zadowolona i dużą robotę zrobiła tutaj wazelina. Po nabłyszczeniu całości dużo lepiej to wyglądało niż takie matowe. Przerażające, przerażające. I faktycznie daje mi to vibe filmu Substancja. Ściągamy. Uuu. A to na pewno odejdzie już z całą łysinką, jestem przekonana. To się tak wtopiło w tą łysinę, że nie ma mowy, że zejdzie oddzielnie. No, tak jak mówiłam. Jeden z najszybszych demakijaży.